Czasy Sochaczewskiego to czasy przygotowań do powstania styczniowego, czasy wzmożonych aresztowań, czasy też dużego zapełnienia cel więźniami politycznymi. Czy to demonstranci zgarniani z ulic Warszawy, czy też później masowo zatrzymywani powstańcy styczniowi byli w tym czasie lokatorami cel więziennych dziesiątego pawilonu Cytadeli Warszawskiej. Kodeks rosyjski przewidywał dwa najważniejsze rodzaje kary. Kara katorgi była najcięższym wyrokiem, najcięższą karą. Były to wyroki rozmaite, od kilku nawet do kilkunastu lat, ale nawet do kar dożywotniej, bezterminowej katorgi. Czyli tutaj mówimy o ciężkiej pracy fizycznej, przymusowej, w kajdanach. Często, pamiętajmy o tym, w najcięższych miejscach pracy, typu kopalnie, praca przy budowie dróg kolejowych, wyrąbywanie lasu pod kolejne części cywilizacji. Częstokroć więźniowie w sentencjach wyroków byli skazywani na kary pracy w kopalniach ze skuciem do taczek. Oczywiście w dzień praca z taczką, a w nocy, po zmroku, odpoczynek nocny z taczką luźną, wolną od materiałów, ale cały czas kajdanami do ręki delikwenta przypiętą. Jak sobie nawet obejrzymy przykłady twórczości Sochaczewskiego, zobaczymy przykłady więźniów, którzy dokonali życia pracując z tą taczką. Nieco lżejszą karą była kara zesłania na osiedlenie. Była nieco lżejszą formą kary, kiedy to więzień, skazaniec dostaje wyrok wysyłki do danej miejscowości na Syberii i tam jego kara przewidywała osiedlenie się w tym właśnie miejscu. Oczywiście nikt tamtego więźnia nie utrzymywał. Jego karą była dodatkowa praca, którą musiał sobie sam zorganizować i w zależności od specyfiki miejsca często to była też praca fizyczna. Zakończywszy swój wyrok, można było oczywiście też wrócić, odzyskawszy wolność, ale też nie zawsze to było możliwe, bo nie zawsze było dokąd wracać. Więc często więźniowie, zesłańcy, katorżnicy stawali się wolnymi osiedleńcami, którzy wzmacniali tę społeczność żyjącą w tych częściach, gdzie trafiali więźniowie wcześniej. Okazją do nieco lżejszego losu, do poprawy tego swojego bytu codziennego były amnestie, rzadkie amnestie, rzadkie przypadki. Najczęściej tutaj w grę wchodziły jakieś ważne wydarzenia na, na dworze carskim, na przykład dojście do pełnoletności następcy tronu, koronacja następcy tronu, jakieś urodzenie potomka w rodzinie carskiej. No też to pozwalało myśleć, liczyć więźniom na to, że ten los się nieco poprawi.
Są przypadki znane z literatury, że więźniowie dostawali w związku z tym złagodzenie wyroków, na przykład zmiana z katorgi na osiedlenie, czy też w jakiś inny sposób, na przykład zdjęcie kajdan katorżnikowi pracującemu na katordze. To też był to element dotyczący poprawy losu codziennego życia takiego więźnia i też pozwalało to mu w jakiś sposób no, mieć szansę w większym wymiarze, w większym stopniu na to, że do końca tej kary przetrwa.
Jeżeli chodzi o rozwarstwienie społeczne wśród zesłańców bądź katorżników po-, polskich, no to było ogromne i tutaj trzeba powiedzieć, że czasami udało się, czasami udawało się, żeby ta solidarność syberyjska zwyciężała, natomiast czasem niektórzy po prostu korzystając z pewnego uprzywilejowania związanego z pochodzeniem, no wywyższali się ponad innych i, i korzystali po prostu z tego, na ile mogli. Najprościej rzecz ujmując, jeżeli byłeś szlachcicem, no to mogłeś więcej. Jeżeli byłeś mieszczaninem, to mogłeś dużo mniej. Jeżeli byłeś pochodzenia włościańskiego, czyli po prostu chłopem, no to nic nie mogłeś. Chłopu można było wytatuować twarz. Chłopa można było przymusić do każdej, nawet najgorszej pracy. Natomiast szlachcic, jeżeli miał pieniądze, jeżeli rodzina mogła też pieniądze posyłać, co też było bardzo ważne, jakie miałeś koneksje, bo szlachcic szlachcicowi nierówny. I zupełnie inaczej traktowany był szlachcic zagrodowy, który ruszył na czele swojego małego zbrojnego oddziału w powstaniu styczniowym, dowodził tam pięćdziesięcioma włościanami i dostał się do niewoli. Inaczej był traktowany niż na przykład książę Czetwertyński, który pochodził z rodziny książęcej, wystawił duży oddział powstańczy, którym sam nie dowodził, był takim powiedzmy patronem tego oddziału, fundatorem uzbrojenia, fundatorem umundurowania. No, książę Czetwertyński na Syberię sobie pojechał, mimo że był katorżnikiem, ale mamy, dysponujemy takimi danymi, że w zasadzie jechał saniami przez większość drogi. Jak mu zakładano kajdany, zakładano mu kajdany na spodnie, które mógł te kajdany po prostu ze spodniami zdejmować, więc też nie musiał cały czas je nosić. To się wydaje takie, no tam kajdany. No miał kajdany, ale nie miał tych kajdan zakładanych na skórę, tak jak to robiono chłopom, nie miał tych kajdan zakładanych na obuwie, jak, jak to robiono mieszczanom, tylko miał zakładane na spodnie dosyć lekko, więc tak naprawdę bardziej symbolicznie. Natomiast kiedy już Polacy dochodzili na Syberię i tam musieli pracować, organizować sobie życie, no to też było wiadomo, że najpierw, najpierw się każdego zapytają, jakiego jesteś pochodzenia. Jeżeli szlachcic, no to będziesz miał pierwszeństwo w jakiejś pracy kancelaryjnej, w jakiejś pracy lżejszej. Szlachectwo i wykształcenie, no to było najważniejsze. Najgorzej oczywiście na Syberii mieli, wiadomo, chłopi, ludzie, którzy nie mieli pieniędzy, ludzie po prostu za którymi nikt się nie ujął, czyli Sochaczewski.
Po powstaniu styczniowym to Tobolsk był taką najlepszą, najlepszym miejscem, taką troszkę polską enklawą na Syberii. Później Usole syberyjskie, znacznie mniejsze oczywiście od Tobolska, tam około trzystu do czterystu Polaków. No i na trzecim miejscu Irkuck. Tylko z Irkuckiem był taki problem, że istniała tam też równolegle bardzo rozwinięta kolonia karna kryminalistów, którzy nawet starali się dominować nad tymi więźniami politycznymi, pokazywać, że oni są tutaj siłą. I na tym tle dochodziło do wielu zatargów. Także można tylko jakby współczuć Polakom, którzy musieli wtedy w Irkucku przebywać jako więźniowie polityczni, no i cieszyć się razem z Sochaczewskim, że jemu udało się trafić do Usola. Kolonia polska w Usolu uchodziła za dosyć zwartą i dobrze zorganizowaną. Jeżeli kogoś kierowano do Usola z Irkucka, no to najczęściej był to powód do radości, bo Usole chodziło za takie miejsce, sam Sochaczewski określił mianem Arkadii, może troszeczkę na wyrost, bo wiadomo, było to miejsce ciężkiej pracy, a nie idylicznego po prostu życia takiego codziennego. Natomiast tam był silny samorząd wśród, wśród zesłańców i katorżników. Przede wszystkim było tam sporo właśnie katorżników wykształconych, sporo katorżników pochodzenia szlacheckiego bądź takiego mieszczańskiego, ale solidnego mieszczańskiego. Byli to ludzie świadomi swoich praw, świadomi tego, kim są, jaką tam mają pozycję, więc trafienie właśnie do Usola było dużym szczęściem.